Jak szeroka i rozległa jest ta strefa zalewowa, ten obszar zalewowy właśnie po obu stronach Starej Noteci Rynarzewskiej. To oczywiście jest nieregularny obszar, natomiast on miejscami dochodzi do nawet 500 metrów szerokości od koryta. Zresztą na starych mapach topograficznych, tu akurat też jest fragment i to również to nie są nawet najnowsze mapy, bo nawet na mapach z lat 70., 80. widać, że tak naprawdę to jest dolina podmokła, dolina, na której dochodziło do wylewów, dochodzi i pewnie dochodzić będzie, choć oczywiście no, można podejmować, znaczy należy starać się podejmować działania, żeby jak najbardziej to wylewanie, to podtapianie właściwie w dolinie, żeby ten proces ograniczać. Jeżeli chodzi o przyczyny, to oczywiście jedną z przyczyn jest to, o czym pan starosta również powiedział, czyli proces osiadania tej doliny. Przyczyna dość istotna, mianowicie jej budowa geologiczna, to, że ona jest częściowo położona na gruntach organicznych, na torfach, powoduje sukcesywne jej osiadanie, w związku z tym odwodnienie tej doliny z roku na rok jest gorsze, czyli ten spływ od państwa z pól w kierunku do doliny jest no, coraz bardziej utrudniony. Do tego oczywiście dochodzi sytuacja w samym korycie rzeki, rzeki, która też jest bardzo specyficzna, bo jest to rzeka bardzo silnie meandrująca, z licznymi zakolami, która bardzo intensywnie porasta. To zresztą nie jest problem tylko tutaj, z bardzo silnym porostem roślinności my się borykamy na wielu odcinkach takich rzek, gdzie nie ma silnego przepływu i gdzie nie ma również żeglugi tak naprawdę i tego ruchu wody, który by powodował niszczenie tej roślinności.
Rodzice żyli, dziadkowie starzy, to wszystkie były śluzki. Dzisiaj nie ma żadnej. To jakie pieniądze poszły?
Tak, ale za chwileczkę pan nam powie, w jakiej kulturze są utrzymywane te obiekty, które też w jakiś sposób wpływają.
Nie ma żadnego rowu, żadnej śluzy, nic. To nic nie jest utrzymywane. Melioracja nic nie robi.
Bardzo proszę, pan z Kierowcy.
Dzień dobry Państwu. My na Noteci mamy swój jaz w Turze, w którym piętrzymy wody do nawodnień rolniczych na dowodzniki A i B. Tam między innymi było zdjęcie dowodzeniem A, idzie właśnie, przechodzi przez drogę gminną. Powiem tak, my 5 lipca dostaliśmy od pana Szypolowa, czyli pracownika SGW, informację, że mamy stosować wodę na jazie w Turze. I robiliśmy to bardzo powoli, robiła to spółka wodna w naszym imieniu. Jaz w Turze został całkowicie podniesiony, bo była taka informacja, że będzie szła większa woda i może żeby nie zalać.
My, jeśli 27 lipca po tych wszystkich właśnie zalaniach objechaliśmy wszystkie urządzenia, dopracowniki były zamknięte, więc mówię, z naszej strony nie było właśnie żadnych przyczyn zalania tych łąk. Znaleźliśmy kolejny raz, jechaliśmy na tym terenie 3 sierpnia, znaleźliśmy wyrwę w skarpie Noteci. O tym poinformowaliśmy pana Szypelowa. Wiem, że 5 sierpnia on ją zamknął workami z piaskiem.
To pierwsze lekcje fizyki w podstawówce. System połączony
Przy założeniu, że są połączone.
Tu się podwyższy poziom, to
Nie, ale ma pan rację. Ale Noteć Rynarzewska od Chobielina do Turu, ale niech pan posłucha.
Jeżeli system melioracji opadł o metr, pan mówisz, a tu na takim poziomie się spiętrza, to nie mamy szans życia.
Noteć Rynarzewska od Chobielina do Turu nie ma połączenia z waszymi łąkami. A przynajmniej nie powinna mieć.
Nie licząc wyrw.
Nie licząc wyrw.
Jak? No przecież proszę pana, pracownik podwyższy zamyka śluzę, podnosi się na śluzie poziom, jedziemy na łąkę, to nas bulgocze z rowu.
No to
No to jak to nie ma? Panie, no co pan
widocznie coś jest nieszczelne w którymś miejscu, ale mówię, ale...
Panie kochany, no.
Dobrze, proszę Państwa, jeszcze w tym charakterze bardzo proszę, tak? Pan Spieracki skończy i tak jak powiedziałem,
Być może dziury po bobrach, może jakieś przedsionki są miejscowe. To jest przyczyną zalania waszych łąk. Nie sam Chobielin. Zrozumcie to. Tłumaczyłem to wam w 2014 roku, nie liczyliśmy na turze, w 2015 był spokój.
Co za pan za bzdury opowiada? 4 godziny była tylko opuszczona tama w Chobielinie. Na drugi dzień mieliśmy 20 centymetrów mniej wody na łąkach.
Bo została zaworkowana wyrwa w skarpie.
Nie Proszę pana, co pan w ogóle opowiada?
Proszę Państwa, ja już interweniuję, tak?
Spółka wodna wykonuje w ramach możliwości i środków, jakie posiadamy. Problem pojawił się w tym roku, no nie ma problemu, jak nie ma dużej wody, no a w tym roku jest, problem się pojawił. Łąki mamy zalane obecnie nie tylko przy Noteci, mamy zalane także na terenie Pińska, Królikowa, Szaradowa, Folwarku. W tej chwili tak podobnie i nawet jeszcze więcej miejscami mamy podtopione łąki. Problem jest wszędzie. No. I myślę, że też trzeba zacząć właśnie od konserwacji i rzeki Noteci, urządzeń szczegółowych, wykaszania, no przejrzeć, nie? Bo pojawiły się też dziury bobrowe.
Ale to trzeba było zrobić przed zalaniem, a nie teraz, jak już są łąki zalane, to myślicie o konserwacji rowów i Noteci.
No w tej chwili
A proszę mi powiedzieć, ja mam takie pytanie, na tych 300 hektarów zalanych łąk, bo mówimy
Grązawka, cała Grązawka jest zarośnięta.
Jakie 300?
o 300 hektarach, ile z tych, Ile?
1000 hektarów jest zalane. 1000
Dobrze, dobrze, to z tego 1000 hektarów, ile z tych 100% zalanych hektarów, ile wy obejmujecie swoją interwencją jako gminna spółka wodna, bo wiem, że nie wszyscy są w gminnej spółce wodnej.
Mogę powiedzieć, że na obszarze terenie gminy Szubin mamy ponad 6600 hektarów, objętych jest 3363 działalnością spółki, czyli gdzieś około 50%.
Czy tak samo mniej więcej jest na tym obszarze?
I jeszcze może być mniej, gdyż tam jest problem, także tam jest rolników może być około 30-40% spółce. Trzeba to sprawdzić dokładnie, ale tak można powiedzieć.
Proszę Państwa, w latach 70. opracowaliśmy w Biurze Projektu Melioracji Bydgoszczy projekt budowy stawów. W tym czasie był również opracowany, wykonany projekt regulacji Noteci od Dębionka aż do Turu. Również projekt melioracji użytków zielonych Dębionek Tur i poza tym cały kompleks łąk w Samostrzellu. Więc muszę Państwu powiedzieć, że te melioracje były przygotowane po to, by można było na tych łąkach w sposób racjonalny gospodarować, bo oprócz odwodnień było przewidziane również nawodnienia. System nawodnień podciągowych.
Działa w dwie strony.
Proszę Państwa, ja śledzę to od wielu lat, ponieważ ciągle jestem aktywny w tym zawodzie i muszę powiedzieć z całą przykrością, że jeszcze, że tak się wyrażę, do czasów tych przemian demokratycznych te wszystkie urządzenia i łąki były, urządzenia były konserwowane systematycznie, łąki były zagospodarowywane, koszone, wykorzystywane. Proszę Państwa, ja w ubiegłym roku pojechałem obejrzeć sobie Samostrzel. Byłem tym zdruzgotany. Słuchajcie, rowy zarośnięte, zastawki zniszczone, łąki gdzieniegdzie koszone, niewykorzystywane, więc to wszystko jest na nic. Więc żadne odwodnienia, niewodnienie nie działa. Jedynie po lewej stronie stawu w Samostrzellu jest kompleks łąk, gdzie jest to koszone, ktoś znaczy dba o te rowy i to elegancko wygląda. I teraz jeszcze chciałem na wstępie powiedzieć, ja mam doskonałą wiedzę i przygotowanie. Przez 48 lat pracuję w zawodzie i proszę mi nie ubliżać o brak wiedzy czy doświadczenia, bo być może nie pozwolę sobie na to. Chciałem jeszcze jedną rzecz podkreślić. Proszę Państwa, pan mój przedmówca z Rejonowego Zarządu Melioracji tu w Nakle miał rację. Noteć od Turu do Chobielina, do jazu w Chobielinie nie ma wpływu na, nie pełni funkcji odwadniającej przyległych łąk. Główną rolę pełni ten rów, te stare rzeczy, które Państwo nazywacie. I cała sieć rowów szczegółowych. Proszę Państwa, ja Nie mówię to dlatego, że mnie to się wydaje. Ja sobie poświęciłem sporo czasu z panem prezesem. Obeszliśmy to, objechaliśmy te wszystkie łąki i chciałem powiedzieć, rowy szczegółowe zarośnięte. Każdy jeden. Nie spotkałem ani jednego rowu na obiekcie na tysiącach hektarów łąk, który byłby wykonserwowany, wyczyszczony. Każdy wie dobrze, że trzeba na wiosnę i na jesień. Jeżeli to będzie przeprowadzone, to możemy się śmiało nie obawiać deszczu, czy też jakiejś wylewu. Jeżeli jest powódź, to na to nie ma.
Obecni to...
Szanowni Państwo, w dniu 18 lipca 2016 roku sołtys złożyłem pismo do wojewody, starostwa i burmistrza Szubin o zalanie 300 hektarów łąk. Uznałem to za sabotaż. Wszystkie instytucje odpowiedziały i wysłały dalej pisma do RZGW w Poznaniu, spółki wodnych, zarządcy zapory wodnej w Chobielinie. W dniu 3 sierpnia 2016 roku dostałem, moim zdaniem, bzdurną odpowiedź z RZGW w Poznaniu. Zacząłem się zastanawiać, co dalej, a woda wciąż zalewała łąki. Razem z innymi rolnikami zaczęliśmy kontrolować Noteć i doszukaliśmy się wniosku, że przyczyną zalewania łąk jest piętrzenie wody na zaporze w Chobielinie, którym zarządza prywatna firma Gospodarstwo Rybackie Ślesie. Pozwolenie na piętrzenie wody wydał starostwa powiatu w Nakle nad Notecią. Naszym zdaniem pozwolenie to jest błędne, ponieważ nie zrobiono żadnych wyliczeń na przepływ wody. W dniu 16 sierpnia 2016 roku po awanturze na zaporze w Chobielinie z udziałem policji złożyliśmy pismo o wstrzymanie pozwolenia, ponieważ w takim stanie, jakim jest Noteć, zarządzanie przez RZGW piętrzenie zalewa nam coraz mocniej łąki. Zarządca Noteci w ogóle nie wie, w jakim stanie jest ta rzeka. To jest jawne niedopełnienie obowiązków. My, rolnicy, zamierzamy zgłosić to do prokuratury i żądamy od RZWG odszkodowania za zniszczenia. Dokumentacja fotograficzna.
Prywatne to nie znaczy, czy lepsze, czy gorsze. No, jest coś publiczne, są szkoły publiczne i niepubliczne. Nie mówmy, nie, od razu nie deprecjonujmy.
Nie.
Prywatne to nie znaczy gorsze.
Ja uważam, że to jest celowe. Dlaczego Turki i Szkocja są w zarządzaniu spółki wodnej, a ten cholerny jaz w Szubinie jest W Chobielinie. W zarządzaniu, a tak dokładnie KUL. A KUL to wiem, kto jest. Katolicki, my też tam upatrujemy przyczyny tego, no tego, że nie możemy sobie poradzić. Bo ja widzę, że...
A jak pan to, panie Bączek, przepraszam, że ja będę tylko przerywał, dobrze? Jak pan rozumie te słowa, które zostały wypowiedziane, że są, no niestety, w złym stanie utrzymywane te podstawowe, szczegółowe melioracje, czyli rowy, że państwo no, tam pewnych zaniedbań się dopuściliście. Jak pan to tłumaczy?
Tu nie chodzi, nie rozmawiamy o spółce wodnej, rozmawiamy o Noteci. Noteć to nie jest, no, to nie jest rzeka. Państwo, jak ten pan się nazywał? Lawrow? Co pływa po tej Noteci?
Szypelow, tak?
Szypelow. O, bo ja myślałem, bo on podobny jest do tego Lawrowa z Rosji. On tak się zachowuje.
Ale to jest niepotrzebna znowu uwaga, tak?
no, Może teraz trzeba ostrzej. Ten pan powinien 30 lat siedzieć w ulicach, a nie po Noteci jeździć. On nic nie zrobił. Pani powinna go zwolnić od razu. Ja biorę całą odpowiedzialność na to. Za moje słowa oczywiście. A przy okazji trafia się stawy. Bo spróbowaliśmy doświadczenie 4 godziny. Woda leciała. Znaczy, ktoś otworzył, powiedzmy, myśmy nie pozwolili zamknąć tego. W Wymysłowie 2 kilometry dalej spadło ile? Powiedzcie.
20
centymetrów. Na moście.
Przez 4 godziny.
Przez 4 godziny.
A na moście o 50 centymetrów spadła woda.
I to nie jest powód?
Tu jest problem stawów rybnych.
Może
jak będzie trzeba, to
ale nie, teraz pan udzielę głosu. Pan Bączek kończy swoją wypowiedź.
Ja już panu skończyłem, niech się powiedzą inni, może ja się mylę. A pani bym pokazał, jak mam tu nagraną, jaki ma pani Noteć. Noteć wylewa tak mocno, aż szumi na nasze łąki.
Po to, żeby rozwiązać sytuację, a nie każdy jednemu. Proszę pana, naprawdę, gdyby spółka Zakład Rybacki, jak zaraz zaczęła padać, po troszeczkę spuszczali, no to tak, duże opady to zrobiły, tak, zrobiły, ale musimy zapobiegać, myśmy tu przyszli się dogadać, a nie...
Tak, ale idziemy w tym kierunku. Ja tylko panu powiem, że ja mam w piśmie z RZGW podane to, co zresztą powiedział pan Skierawski, że i na jazie w Turze, i na jazie w Szkocji, tak, bodajże, i tutaj mam informację, i na jazie w Chobielinie podniesiono, jak były te wielkie opady, bo były zapowiedzi, podniesiono zastawy, czy tam te blokady i woda płynęła.
Wszyscy tu rolnicy mogą powiedzieć, że ja jeżdżę codziennie albo co drugi dzień, 100%.
Maniakiem jestem prawie. Mam czas i mogę. I żadne, nic nie spuszczali wody. Stale, bo jedynie się wierzchem przelewała.
Że jazd w Chobielinie w ogóle nie wpływa na to. W poniedziałek było tylko spuszczona woda na 4 godziny. Tylko 4 godziny. Na drugi dzień byliśmy na łąkach stolicy. 20 centymetrów było mniej. Dzień później z panem starostwem byliśmy, woda z powrotem wróciła do tego samego stanu. Cały czas pani z zarządu Noteci mówi, że czysta, czysta woda, że czyściejsza woda, że ten. A wie pani, co teraz się stanie, jak ta woda wróci z tych łąk z powrotem do rzeki? A ta woda pójdzie z powrotem do ryb. Azot, gnojowica, nawozy, wszystko z powrotem to pójdzie do stawów rybnych.
Mnie się wydaje, że rolnicy ponieśli określone straty. Uważam, że zasadnym byłoby żądanie zadośćuczynienia od zarządcy drogi, wody, tak? Cieku wodnego. Myślę, że takie wnioski o odszkodowanie powinny w jakiś sposób dać do myślenia. Ja nie wiem, na ile one będą skuteczne. Pani reprezentuje państwo polskie tutaj, tak? Bo ciek wodny to należy do państwa. Właściciele prywatnych gruntów stracili. To tak jak tracą, gdy dziki wchodzą w szkodę i niszczą, tak? To jest podobna sytuacja, tylko tutaj jest większa skala. Wyście stracili właściwie wszystko. Niektórzy nie dokonali żadnych pokosów. Naprawdę to są określone pieniądze. O tym, o czym Państwo mówicie, jest do rozwiązania w przyszłości, żeby zapobiegać taką sytuacją. Ale dzisiaj ci ludzie ponieśli określone straty. I oni gdzieś muszą poszukać pomocy. Według mnie, moim zdaniem, ja takie wnioski jako przedstawiciel gminy Szubin będę popierał i potwierdzał te straty, których oni doznali. Tak uważam.
A jeszcze
Dla nas tą statutową, która też daje podstawy do działania Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej. Owszem, mówi o możliwości starania się o odszkodowanie, ale tylko i wyłącznie w sytuacji, jeżeli jest to zawinione przez Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej, tak? Jeżeli są to czynniki niezależne, siła wyższa, warunki atmosferyczne, to takie odszkodowanie tak naprawdę my nie jesteśmy instytucją wypłacającą odszkodowania w takiej sytuacji. Więc tak naprawdę tu stoimy na stanowisku, że wydarzyło się tyle różnych czynników, między innymi mówię, opady, ta niedrożność, że to nie jest tak, że w sytuacji,
A dlaczego o swoich zaniedbaniach nie mówicie?
A pani może powiedzieć, kiedy...
w której my byśmy niewłaściwie, nie wiem, sterowali naszymi urządzeniami wodnymi.
Tak, poniżej i niestety jedyny rok ubiegły, który był niezalany, a poprzednie lata nie było takiej ilości opadów, które by spowodowały zalanie, a my niestety mieliśmy łąki zalane. Są na to dowody w agencji, gdzie ja musiałam niestety wycofywać działki od opłaty, Ponieważ były zalane, nie szło wjechać. Są zdjęcia z ubiegłych lat, gdzie leżą baloty, których nie można było niestety zabrać. Pan starosta był między innymi na mojej łące i wie, że taka sytuacja jest nie od dzisiaj, nie od ubiegłego roku, tylko wiele lat i nic się nie dzieje. Można by się zastanowić, po co ta instytucja, skoro nie ma pieniędzy, nic nie może robić, po co? I przecież to jest naprawdę od iluś lat i to nie jest kwestia, że dopłaty wycofane. To są tylko pieniądze, ale my mamy wszyscy bydło. I czym mamy karmić?